Skiny D C wreszcie wróciły do sklepu, skiny, na które czekałeś i każdy gracz na nie czekał, wreszcie są i możesz je kupić. Pokażę teraz, co jest w sklepie, a jest to gigamocny sklep plus wakacyjne skiny, ale na początku daj łapkę w górę, daj subika, wbijmy sto tysięcy subów, seryjne live i odcinki na kanale YouTube i Twitch i wczoraj pokazałem, jak robić darmowego skina Fortnite, więc zgarnij go szybko. Mega prośba, koniecznie wpisz kod SayKamstar w sklepie, jeśli zobaczyłeś u mnie sklepik i coś kupujesz, bo mega mi to pomaga, dziękuję ci mega, jeśli masz mój kod, bo niedługo konkurs na pakiety startowe. Instagram i socjale są w opisie, nowe pakiety weszły do gry, a właściwie wróciły stare pakiety. Oczywiście mamy cały czas sklep z dziczy, czyli mamy Mezmera, wszystkie skiny tygrysicy, które niedługo mogą znikać, wielką stopę, mamy kapelusznika, krzaczora, no i mamy jeszcze bambiczki, czyli te wszystkie skiny, które w sumie mieliśmy, muchołapek, dalej bambiki, no i do tego mamy jeszcze kryształ, dinozaury, kolejne dinozaury, no i Optimusa Primala, do tego mamy jeszcze mister Beasta, który jest od wczoraj w sklepie i nie wiadomo, jak długo będzie, ale do tego mamy już ofertę dnia, czyli oczywiście skina za osiemset fałdolców, który wygląda naprawdę dobrze, do tego łamiszczenkę, czyli kolejny skin za tysiąc dwieście fałdolczyków, taki śmieszny kill-off, do tego takie ładne malowanie nawet i mega śmieszna emotka, czyli granie w szachy, którą mega polecam w sumie, i wyjście z fochem zarąbista emotka, jak się zdenerwujecie na waszego kumpla na przykład w grze. Do tego wyżej mamy kolejne rzeczy, czyli dziką kartę za dwa tysiące fałdolców, mega fajny skin, do tego mamy taką śmieszną lotnię, do tego mamy jeszcze malowania, cały zestaw właśnie od White Carda, no i takiego jeszcze śmiesznego ziomka z rozdziału drugiego i do niego oczywiście kill off. Wyżej znajdziemy jednego z moich ulubionych skinów, czyli Axe oczywiście, który jest podobnie do mnie ubrany i mega go polecam na tysiąc dwieście fałdolców. Ma tutaj, jak widzicie, kilka styli, równe, różne koszuleczki, do tego taka ziomeczka za tysiąc dwieście, specjalny kill off z tego zestawu, taki jeszcze kill off rybny, no i takie ładne nawet malowanie wakacyjne. Wyżej mamy kolejne rzeczy, czyli Iskrę, jeden z najbardziej spoconych skinów, gra nim Klik z giga polecam, do tego mamy jeszcze takiego śmiesznego kota, mamy jeszcze spoconą oczywiście tą golfistkę, tenisistkę, no i mamy jeszcze tutaj piechura polarnego, który chyba się zaplątał, bo jest to zimowy skin. No i mamy wreszcie tutaj wakacyjne skiny, które musisz kupić z kodem SayKamstar. Pierwsze co, czyli kryształ, którą turbo polecam, jeden z najlepszych skinów oczywiście wakacyjnych, bo kosztuje osiemset fałdolców, do tego ła-, mega ładny kill-off, do tego taki fajny właśnie jeszcze plecaczek, no i cały stawik kosztuje tysiąc siedemset fałdolców. Do tego mamy oczywiście letniego drifta, który jest jednym z moich ulubionych skinów i mega go polecam, stary skin z rozdziału pierwszego, mega ładne kilofy, no i do tego jeszcze takie mega ładne malowanie, jak widzicie mam cały zestaw i naprawdę mega dobry zestawik. Do tego oczywiście Ruby, czyli też jeden z moich ulubionych skinów, który giga polecam oczywiście, chyba najładniejszy skin w sumie wakacyjny, jaki tylko jest w Fortnite. Do tego oczywiście siekierka od niej, Brutus, który też jest mega spoko i jak widzicie też go mam. No i do tego jeszcze Julka, którą też każdy gracz chyba powinien sobie zgarnąć, bo mega fajny spocony skinek i jeszcze mega ładny kill-off, no właśnie od Julki. Wyżej mamy tutaj już D C i D C oficjalnie wróciło do sklepu, to co wam mówiłem, wreszcie te skiny są, możecie sobie kupić już dzisiaj Bloodsporta, czyli takiego śmiesznego ziomala, oczywiście wraz z kill-offem, który jest dosyć ciekawy, no i do tego jeszcze takie malowanie, które w ogóle właśnie mam. Do tego wyżej mamy Deathstroke'a, czyli skina oczywiście takiego ziomeczka, który był kiedyś do zdobycia w turnieju wraz z całym zestawikiem. Z fajniejszej rzeczy mamy Wonder Womankę, którą kiedyś wygrałem w turnieju, mega ładny skin, oczywiście z dwoma stylami. No i do tego mamy jeszcze wyżej kolejne rzeczy, tak jak kobieta kot, która w sumie mega spoko też wygląda. No i do tego mamy ją jeszcze w drugiej wersji, czyli w wersji zero, akurat to mam, tej drugiej nie mam. I tu mamy ten specjalny kilof, który kiedyś wszyscy się hypowali i możecie go już dzisiaj zdobyć za jakieś osiemset fałdolców. I znajdziemy jeszcze bestię, czyli też dosyć spoko skina, też go oczywiście posiadam. I on ma tutaj akurat właśnie kilka styli, taki ziomeczek, taki ziomeczek i taka śmieszna małpa. I do tego mamy jeszcze czarną mantę, czyli tego ziomala z tysiąc pięćset fałdolców i jest to chyba najdziwniejszy skin z D C. I wyżej znajdziemy to, na co każdy czekał, czyli Harley Quinn, oczywiście tłuczek, tłuczek i Harley musisz kupić z kodem SayKamstar koniecznie. To jest chyba najlepszy jeden z kilofów właśnie w grze, który giga polecam, bo jest to mega ładny kilof. Do tego Harley oczywiście tak z komiksów, też za tysiąc dwieście fałdolczyków dzisiaj i do tego jeszcze zwykła Harley Quinn za tysiąc pięćset fałdolców, no właśnie z dwoma skinami, także mega polecam, bo jest to najlepsze z D C, jaką będzie kupić. Do tego oczywiście Batman, który też dzisiaj się znalazł, to oczywiście wraz z całym nastawikiem. Kolejny Batman, czyli w wersji zero, też dosyć ciekawy skin, ja osobiście go nie mam, bo średnio przepadam za Batmanami, ale ten jest chyba jednym z fajniejszych Batmanów i tego już sobie nawet polecam za tysiąc pięćset fałdolców. I na samej górze znajdziemy Flasha, czyli oczywiście ten skinek, który w sumie jest teraz związany z filmem, który wychodzi i dlatego D C wróciło. Napiszcie w komentarzach, co najbardziej wam się podoba, proszę wpisz kod SayKamstar w sklepie, jeśli coś kupujesz, bo mega mi to pomoże, a ciebie to nic nie kosztuje. Dzięki mega, z tego robimy konkursy, wal subika, łapeczkę w górę i zobacz wczorajszy materiał, jak odebrać darmowego skina Fortnite. Cześć!